Dzień dobry, tu Wojciech Kwaśnicki z firmy COMEST. Sprężam koszty i uwalniam zyski firm produkcyjnych już od 2004 roku. Głównym zadaniem naszej firmy jest prawidłowy dobór sprężarek powietrza. Co rozumiemy przez pojęcie prawidłowego doboru? Taki dobór, który sprawia, że sprężarka wykonuje tylko i wyłącznie taką ilość pracy, która jest potrzebna użytkownikowi, aby wyprodukował swoje wyroby. Żeby prawidłowo dobrać sprężarkę, musimy znać dwa parametry. Pierwszym, najczęściej podawanym nam przez użytkowników, jest ciśnienie pracy. Oprócz niego potrzebujemy jednak jeszcze jednego parametru, którym jest zapotrzebowanie na sprężone powietrze linii produkcyjnych użytkownika. Często użytkownicy nie potrafią określić tego parametru, dlatego pomagamy im w tym, dobierając właściwe kompresory. Umiemy obliczyć to zapotrzebowanie i dobrać taki kompresor, który będzie zużywał jak najmniej energii elektrycznej i będzie jak najrzadziej serwisowany w stosunku do potrzeb firmy produkcyjnej. Dzięki temu koszt eksploatacji jego będzie niski. Zapraszamy do kontaktu z naszą firmą. Wszystkie dane kontaktowe znajdziecie w tym filmie, na naszej stronie internetowej. Możecie się kontaktować z nami również przez Facebooka i LinkedIna. Do usłyszenia, do zobaczenia.